Śniadanko, julmust, kanapeczki na ciepło. I dzisiaj jest dzień, w którym mam zmieniać sobie oponki. Moi drodzy, zobaczcie, jak wieje. Powiem wam, bez garażu nie będzie ciekawie, no ale zima idzie, trzeba zmieniać.
Zmieniam oponki. Ostatni raz na stalóweczkach od Seata oryginalnych. Tfu, aluminiowych, co ja gadam. Potem wam pokażę, jak będzie wyglądał na zmienionych. Dobra, lecę wymieniać, bo kurde zimno wieje, ja pierdzielę. A zobaczcie w ogóle. Udało się to odkręcić. <laughs> Jaki totem musiałem zrobić. To nie chciało wejść tu. Musiałem to wepchać, teraz nie wiem, jak to wyjmę. Och, ale działa. Dobra, podnosimy furę. Mam kobyłkę i te. Ten jest chiński. Przy okazji będzie test. A ten jest kurna czeski. Ech. Czech Republic. Nie, ta. Praga. No. Ciekawe, który lepszy. Użyjemy dwóch, kurna mać. Uff, dobra, lecimy. Lecimy z tym koksem, bo kurna... Ja pierdolę, pięćset newta dojebali. Po chuj tyle. Ści Szwedzi. Kurna, kupujesz samochód, a oni ci tam dobijają kurna pięćset newta, tak? Że potem tego nie idzie kurna nakręcić. Ja pierdolę. Chujce. Pieprzone. Ciekawe, czy zabezpieczenie też tak kurwa zrobili. Ja pierdolę. Uff. Oczywiście czyścimy, było zapieczone. Na szczęście mam trochę papierku, to przeczyszczę. Niezła jazda, powiem wam. Kurna, nie lubię takich akcji. Przód jak w każdym Volkswagenie, tak jak w tej Ibizie. Oczywiście pod tym tutaj błotniczkiem. Niestety, klasycznie zbiera się, o! Co się zbiera? Błotko. Nie jestem tego fanem. Zaraz spróbuję się tym zająć. Napsikam tej wosku, będzie gitarka. Nagram sobie, bo zapomnę. Tutaj mamy mały ubytek lakieru, o, w tym miejscu. Ja to musiał sobie zabezpieczyć. Wytarło się od tych głupich osłon, no. No ale co zrobić? To są, to są. Bez nich jeszcze gorzej, jak tam w środku. Daj mi latarkę. Trochę podczyściłem. Wiadomo, nie jest jakoś super. To jest jakiś włos oryginalny, a ja dam chyba coś swój. Tak, dam swój. Dobra. Wszystko zawsiukane woskiem, o jak widzicie. Jest taka maść, tutaj też dałem. No tam wszędzie napuściłem. Zakręcam to. Czyszczę to, zakładam koło, lecę dalej, kurna. Nie ma... Moi mili, tamto nadkole to nic. Ale powiem wam, zobaczcie, co się odwala tu. Czy wy to widzicie?
To jest normalnie błotne, nie wiadomo co. Dobra, muszę to wyczyścić. Kur... Zobaczcie. Zobaczcie. O moi mili. Kto jeździł tym kurna samochodem? Powiedzcie mi. Patrz. To nie jeździł. Jakiś kurna leśniczy? Ja pierdolę. Ej, nie mam wody. No dobra. Muszę dokończyć.
Wyścig psów. Biegł. Gdzieś. Chyba nie. Wcześniej był wyścig. Nie.
O, kurna, udało się. Teraz mamy takie felunki. O, takie o. Całkiem fajne. Dobra, pozdro.